Lepszy.
A to trzeba zejść na dół.
Ja.
Co? Bierzesz dwie karty
Mam jedną.
i drugą. I teraz wchodzisz. Kur... I teraz klikasz tu, jak się zamknie.
O dobra, zamknę.
I zjeżdżamy.
Gdzie jest Antek? Gdzie jest Antek?
Na razie. I wiesz, gdzie jestem? Napadam na bank. Hihi.
Ale ja jestem ciągle w tej windzie. Ja nie wiem o...
Halo?
No wreszcie.
Przed chwilą miałem obiad i mi się telefon rozładował.
Ej, bo ja nie... Bo ja nie umiem z tej windy.
Big Brainy.
Ksiądz okrada, żeby mieć na tacę. Tak? Ej. Wiem, ale one są trudniejsze. Dobra, ukradnij tacy, ty!
Jak ja... Jak ja w miejscu siedzę!
Ucieczka!
Otworzyło się!
Ucieczka na rowerku!
Otworzyło się, jestem wolny! Ty wielcy.
Ucieczka na rowerku! Na tacę, na tacę! U, tu, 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 tu. A czekaj, wjadę, wjeżdżam do trumny! U, tu, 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 tu.
Czary mary, srata tata, nauczycielka jest brodata. Co to jest za miejsce?
Tata, tata, nasza nauczycielka jest brodata!
Pierwszy, pierwszy, szybciej od Filipa będę.
Ale gdzie?
YouTube.
Gdzie wy jesteście?
<laughs> Jedziemy do kościoła. Nie! Skręciłem.